Cześć, tutaj Rozyczka i w tym odcinku, w drugim odcinku witam. Jak, jaka jest moja świnka? W tym odcinku wam pokażę, um, jaki jest jej wygląd. Um, to tak. Jej wygląd to czarne oczka, um, czarna główka, biały brzuszek i białe plecy i tyłeczek. Bardzo lubi jeść. Jest taką małą pieszczotką, bo lubi y, głaskanie. Nie wiem, czy to każda świnka lubi, bo to jest moje pierwsze zwierzątko. Drugie, bo miałam chomika, który ciągle gryzł, bo się ciągle nim bawiłam, nie z nim, tylko nim. Jakby to była moja lalka. E, ma taki pasek, ma biały, ma biały pasek na, na swoim czułku, między oczami. E, bardzo jej ulubiony przysmak to sałata. Ma na imię Łaciatka. Ma trzy latka. Dwa i pół latka ma. Ma dwa i pół lata. Jest bardzo sympatyczna, miła i ona jest przesłodka. W rzeczywistości. Dopiero, ja dopiero co ją obcięłam, ale chyba kilka dni temu ją obcięliśmy z mamą. Eee, I ulubione rzeczy to sałata. Nie wiem, czy lubi truskawki, ale chcę spróbować. Lubi też paprykę, ale paprykę lubi pół na pół, bo, bo ja dałam jej do budy, a ona tego nie zjadła. O, na przykład tu mam paprykę z sałatki, które, którego wstawiłam na YouTube, na, na, i na Facebooka. Nie chcę zjeść, bo jest teraz w tej chwili sałata. Lubi gryźć, um, ale <clears throat> lubi gryźć rzeczy. <clears throat> Ludzi nie lubi gryźć. Ona jest za miła, żeby kogoś gryźć. Taka jest moja świnka. No to dzięki, że oglądaliście, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. No i pa, buziaczki. Bye!